Witam wszystkich serdecznie. Korzystając, że mamy dzisiaj piękny dzień, chciałam troszkę wyjść na dwór i jakby pooddychać świeżym powietrzem, bo cały czas siedzę przy komputerze lub przy telefonie, a skorzystając z okazji też Wam nagrać kilka słów, jakby moje widzenie świata, w którym się znajdujecie. Znajdujemy wszyscy tak naprawdę. Mam nadzieję tylko, że odgłosy zewnętrzne nie będą za bardzo Wam tutaj e, przeszkadzały w odbiorze. Ale o czym chciałam mówić? Właściwie mam dużo rzeczy, dużo kwestii do, do, do poruszenia. Może zaczniemy od singli. Matko Święta, jestem przerażona tym, co czytam e, na wielu grupach, ale też z tym, co przychodzicie do mnie z takim pytaniem, czy ja poznam kogoś, bo ja sobie nie wyobrażam życia samej lub samemu. Musi być druga osoba w moim życiu, abym był, była szczęśliwy. No nie musi być. Musicie zrozumieć jedną ważną rzecz. Jeśli wy nie znajdziecie tego szczęścia w sobie, nie będziecie potrafili być szczęśliwi sami ze sobą, z tym życiem, które macie, nigdy druga osoba nie da wam szczęścia. To jest takie tylko e, iluzoryczne. To wam się tak wydaje, tak? A później jest mnóstwo problemów, jedno drugie osacza, e, doszukuje się czegoś, wyszukuje nie wiadomo jakich spraw. Um, chciałoby cholera wie czego w tym związku, gwiazdki z nieba, bo czuje się nadal nieszczęśliwe. No tak, dopóki nie pobędziecie sami ze sobą, pamiętajcie, że te okresy, gdzie jesteśmy sami, nie są bez przyczyny, one są po coś. Właśnie po to, abyśmy się mogli zastanowić nad sobą, nad tym, kim jesteśmy, czego chcemy, przede wszystkim jakich związków chcemy i czy w ogóle chcemy, bo część z nas się po prostu do żadnego związku nie nadaje. Jesteśmy z natury stworzeni, aby być singlami. To nam tylko wkodowano w dzieciństwie, tak? Od tego też wymaga od nas środowisko, no bo jak ciebie nikt nie chce, ile razy się to czyta. Tak, tak, bo ciebie nikt nie chce, to twierdzisz, że ci jest dobrze jako singiel czy singielka. No bzdura totalna, to wy macie problem z odbiorem, dlatego że zobaczcie, ile lat sobie marnujecie w ta, właściwie w poczuciu nieszczęścia. Zamiast się cieszyć z tego, e, z tego życia, które oferuje bycie singlem, bycie samemu, bo to jest kolorowe życie. Nie trzeba się z nikim liczyć, można robić wszystko, na co się ma ochotę, ale trzeba potrafić. Potrafić to szczęście znaleźć w sobie. Dopiero jak odkopiecie te, te, to własne szczęście gdzieś tam wewnątrz, dopiero wtedy możecie uszczęśliwić drugiego człowieka, ale także on uszczęśliwi w nas, was. Będzie dodatkiem do waszego szczęścia, tak? Uzupełnieniem waszego szczęścia, a nie jego centrum. Bo chyba nie można nic gorszego sobie zrobić, jak komuś powierzyć, uzależnić od kogoś poczucie naszej satysfakcji, poczucie naszego szczęścia. Teraz jedzie pociąg, to pewnie e, na chwilę gdzieś tam przestanę mówić, bo, bo będą zakłócenia.
Także to jest ważne. Dlaczego ten wasz odbiór, dlaczego wy żyjecie jakby w świecie, który już tak naprawdę nie istnieje. Zobaczcie, świat poszedł do przodu. Ludzie się rozwijają, a wy na siłę chcecie wchodzić w związek. I co ciekawe, przychodzi do mnie kobitka, która mówi, wie pani, ja bym się rozwiodła, ja bym zostawiła ten mój element, bo, bo nie da się z nim żyć, ale czy ja kogoś znajdę? Bo jak ja nikogo nie znajdę, to ja się nie rozwodzę. No halo, każdemu powtarzam, jeśli chcesz odejść od partnera, to musisz, musisz przyjąć do wiadomości, że może się tak zdarzyć, że nie znajdziesz swojej drugiej połowy. No właśnie, <laughs> witamy pociąg, ale jest krótki, także yy, mam nadzieję, że tu Wam nie, nie przeszkadza. Nie wszyscy znajdziemy drugą osobę, nie wszyscy znajdziemy tą osobę, z którą bylibyśmy szczęśliwi. Tak to już jest i musimy się z tym liczyć. Chyba że, jak robi większość i kobiet, i mężczyzn, szuka po prostu związku, byle jakiego. No to trochę z pociągiem się tam skojarzyło. Znam, a mam takiego klienta, który już jest bodajże w piątym związku. Piąty związek mu nie wyszedł, te, te kobiety od niego odchodzą i on dalej szuka. I tak zadałam mu pytanie, powiedz mi, czy ty pięć razy byłeś zakochany? No sam nie potrafił odpowiedzieć. Oczywiście, że nie był, bo ile razy w życiu się zakochuje, zakochujemy? Raz, dwa? Nie, on szuka związku, aby w nim być, trwać. I co to powoduje? Sam się nie chce zmieniać, sam nie widzi swoich wad, nie widzi, dlaczego te kobiety nie chcą z nim być, no bo one wszystkie są nie takie. Nie, nie, no one tam wszystkie może niektóre, ale nie wszystkie są nie takie. Zauważ, że problem jest w, so- w tobie, ale tego nie zauważy, bo ten pęd do związku, ten pęd do związku byle jakiego jest ogromny. Ważne jest, żeby ktoś był. Nieważne kto, nieważne jaki to jest związek, no jakiś absurd. No to wychodzicie z jednego G, żeby wejść w drugie. Druga strona. Potraficie siedzieć w czymś tylko dlatego, że ktoś inny się nie pojawia. I wtedy panie najczęściej próbują przeskoczyć z konia na konia, tak? Czyli tu wchodzi jakiś już ten, to i to ja już odejdę. Tylko chwila, kobitki, musicie się spojrzeć na to tak racjonalnie. Ten facet, który was wziął w związku, jemu to odpowiada, że wy jesteście z kimś. On wcale nie chce być z wami. On chce sobie po prostu pobzykać, pofikać i nie zamierza się z wami wiązać. Później niejednokrotnie są dramaty, bo wy sobie kończycie związki, kończycie małżeństwa, a pan wam znika. A on wcale nie zamierzał z wami układać sobie życia, pomimo tego, co mówił. Mówić to oni mogą dużo. I zostajecie same i tak naprawdę nie jesteście nauczone tego życia samotnie. No jest dramat, tak?
Też dziwi mnie to, że jak już jesteście po jakichś związkach, po jakichś relacjach, macie jakieś doświadczenia, dlaczego wy nie chcecie zbudować czegoś fajnego, tylko szybko przerzucacie się na byle co. I teraz tak, zobaczcie, co się dzieje. Panie, które mają spinę na związek, tak naprawdę właściwie błagają tych mężczyzn, aby z nimi byli. Oni nie pa-, one nie patrzą na to, e, czy ten mężczyzna faktycznie daje jakieś oznaki <laughs> swoim postępowaniem do tego, że będzie z nim szczęśliwa. Niejednokrotnie bardzo pod niego podchodzicie, tak? Jesteście wręcz na jego usługach, a on oprócz obietnic niczego wam nie oferuje. Cały czas jest czekaj, czas, zobaczysz wszystko w swoim czasie, to są obietnice. Korzysta z was, nie wchodzi z wami w te relacje, tak? Nie poznaje waszej rodziny, nie pozwala poznać swojej rodziny, swojego otoczenia, swoich bliskich. To jest tylko spotykanie się na, na chwilę, może na dzień, może nawet na dwa, zależy jaki kombinatorek tutaj jest. I ciągłe są, bo jeszcze nie teraz, bo jeszcze coś tam. Idziecie w złudę, tracicie sobie lata, które tak naprawdę mogłybyście spożytkować chociażby na to, co mówię, aby być szczęśliwe same ze sobą, a przede wszystkim może akurat w tym czasie by się ktoś pojawił inny, z kim mogłybyście zbudować związek, ale nie możecie, bo jesteście przywiązane obietnicami z jakimś gogusiem, który wydaje się wam być idealny, ale on stwarza tylko otoczkę ideału, dlatego że spotyka się z wami raz kiedyś, dlatego że jesteście tylko właściwie na telefonicznym kontakcie głównie, a jak przyjeżdża, no to się tylko bzykacie za przeproszeniem. Właściwie nie za przeproszeniem, bo przeproszeniem, bo tak jest, po prostu się bzykacie i nie poznajecie sobie. Zawsze kogoś możesz poznać w jego naturalnym środowisku, nie inaczej. Więc kobietki, obudźcie się, zanim macie lata stracone i później faktycznie z tego nic nie wychodzi, nie ma żadnego związku, a wasza miłość gdzieś tam bokiem przepłynęła. Ale teraz do panów się dopnę. Słuchajcie, ja was kocham, uwielbiam naprawdę. Jak czytam te wszystkie wpisy przydupasów, bo inaczej was nie można nazwać, tak, kobiety tylko na kasę. One tylko chcą pieniędzy. Chwilę, słuchaj. Po pierwsze, kobieta, która jest zaradna i finansowo ogarnięta, ma jakąś stopę życiową, tak, ma swoje marzenia, do których ma prawo, tak, ona szuka stabilnego faceta, nie bogatego, jak tam opisujecie, aby miał, nie wiem, kupę kasy. Oczywiście, no, może się takie zdarzają, ale one są, również są te, które chcą mężczyzn stabilnych, stabilnych finansowo, aby im zapewniły godne życie, takie, do którego są przyzwyczajone, mają do tego prawo. I teraz taki jeden z drugim, który właściwie groszem nie śmierdzi, nie potrafi się ogarnąć, nie potrafi zarobić, Od rana do wieczora na wszystkich grupach pieje, że tak, bo dla kobiet tylko kasa się liczy. Słuchaj, no to jak dla ciebie się nie liczy, no to wybierz tą kobietę, dla której się też kasa nie liczy. Nie, bo tamta chce się przytulić, bo tamta ma dzieci, bo tamta coś tam, albo nie wygląda. No tak, no bo jak nie ma pieniędzy, to nie wygląda. Wystartujecie do tych kobietek, które wyglądają, które są ułożone, które są zaradne. Po co? Skoro was nie chcą, żebyście się do nich przytulili, bo pojedziecie, no ona będzie co? Kucharką waszą, sprzątaczką, tak? Bo jak to mówicie, w dupach nam się poprzewracało. No i dobrze, bo przynajmniej takich, takiego czegoś nie chcemy, tak? My chcemy mieć partnera we wszystkim. Partnera w uczuciach, partnera jeśli chodzi o, o rozmowy. On jeszcze musi mieć coś w głowie. A wy chcecie kucharek, sprzątaczek i jeszcze najlepiej kobiet zaradnych, bo na waciki im nie będziecie dawać. Tu musi być równowaga, tak? Powiem wam, w tym starym takim a, porządku świata była jedna dobra metoda. Mężczyzna był mężczyzną, on musiał zarobić na dom. I nie było, że kobieta ma iść do pracy. Nie, ona miała swoją rolę, ona była e, tą sprzątaczką, kucharką i opiekowała się dzieciom, ale on jej zapewniał za to byt. Teraz wam się troszkę w główkach poprzewracało, bo szukacie tych kucharek, sprzątaczek, ktoś, kto będzie za wami chodził, piwko podawał, ale już utrzymać jej nie będziecie. Nie, ona ma sama na swoje waciki zarobić. No to jak ona ma sama na swoje waciki zarobić, to ty idź zapieprzaj w kuchni. Nie, nie pójdziesz, no bo od tego masz babę. Także trochę się tym panom naszym poprzestawiało. Ja mam wrażenie, że oni nie dorośli do roli związku, a na pewno nie do roli mężczyzny. Dlatego, że mężczyzna, zawsze szukamy tego samego, tak? To skoro tak jest, tak jak powiedziałam, nie startuj do kobiety, która stoi wyżej od ciebie i nie będziesz narzekał, nie będziesz musiał wyzywać, że ona po prostu szuka tylko i wyłącznie finansów. Weź sobie taką na swoim pułapie. Tak powinno w zasadzie być. Nie startujmy w poprzeczkę wyżej, bo nam nie będzie pasowała, ale też nie bierzmy poprzeczki niżej, również nam nie będzie pasowała. Także zamiast jęczeć, to weźcie się za robotę. A z drugiej strony to nauczcie się być zaradni, szczęśliwi, sami ze sobą. Wtedy kobiety na siłę nie będą szukały facetów, unikną wchodzenia w byle jakie związki z byle jakimi e, facetami i to tylko jest oparte na marzeniach, bo mi się wydaje, że będzie dobrze, a on potem będzie mnie tak kochał, że będę zaje fajnie szczęśliwa. No nie będzie tak. Jak swojego nie odczekasz, jak nie podejdziecie logicznie do tego wyboru, przepraszam, partnera, to nic dobrego z tego nie wyjdzie. Pamiętajcie jedno.
Każdy, czy mężczyzna, czy kobieta, jeśli widzi w was kandydata na partnerkę, po pierwsze daje ku temu sygnały. Nie musicie za nią biegać, bo ona gdzieś odwzajemnia te wasze zainteresowanie. A mam tutaj <laughs> takich, ile, które piszą codziennie, nie wiem po co. Przecież skoro się nie odzywam, to to jest logiczne, że ja nie jestem w ogóle zainteresowana. Gdybym była, to bym to zainteresowanie jakoś odwzajemniła. Tego nie robię, nie robią to inne kobiety. Po co piszecie? Myślicie, że będąc nachalnymi coś działacie? Nie. I to działa w obie strony. Jeśli macie faceta, który jest z wami, dziewczyny, zainteresowane, zainteresowane, to tak jak zawsze mówię, wy wróżki nie potrzebujecie, bo wy to czujecie. On wtedy przy was jest. On z wami się kontaktuje, tak? Nie macie tego, że on nie rozmawia z wami cholera wie czemu, bo co, zapomniał zadzwonić przez tydzień, przez dwa, gdzieś tam sobie przypomniał, że istniejecie, to się z wami kontaktuje. No jakiś bezsens. Nie. Jest zainteresowany, więc jest w kontakcie. Oczywiście nie przesadzajcie z tym kontaktem, bo czasami jest nachalny, bezsensowny, ale jest w normalnym kontakcie. Zawsze ma chwilę na porozmawianie. Dlaczego? Dlatego, że on chce cię poznać. On chce wiedzieć, co się u ciebie dzieje, ale też chce wiedzieć przez rozmowę, z kim ma do czynienia. To jest raz. Po drugie, on się angażuje w tą relację, angażuje się w ten, no, w związek, który, którego niby chce, tak? Czyli gdzieś, nie wiem, razem funkcjonujecie, czy wśród swoich znajomych, jego znajomych, to się rozwija. Jeśli tego nie macie, jeśli to tylko jest na obietnicach, na przypomnieniu sobie, że, że istniejecie, to nie róbcie tego. Jeśli pomimo tego, że karmi was złudzeniami, a naprawdę z tego nic nie wychodzi, to są tylko opowieści dziwnej treści, za tym nic nie idzie, to też dajcie sobie spokój, bo szkoda waszych czas, waszego czasu i szkoda waszego cierpienia, bo później cierpicie rok, dwa, trzy, no i w końcu macie lat siedemdziesiąt i jest po ptokach, tak? No może jakiś tam dziadzio się zainteresuje, ale to może. Więc spójrzcie na tą stronę. Przeważnie mówię do tych, przede wszystkim mówię do tych kobiet, które mają czterdzieści, pięćdziesiąt, nawet sześćdziesiąt lat. Nie marnujcie sobie czasu. To nie jest czas na podloty, żeby pięć lat e, ze sobą pisać. Ja nie mówię, żeby od razu po miesiącu wchodzić w jakieś związki. Oczywiście, że nie. Dajcie sobie czas na poznanie, ale tak jak mówię, niech jedno wchodzi w świat drugiego, aby mogli się poznać, a nie, że jedno ma za drugim czekać pięć sześć lat, aż tamto się zdecyduje, albo nie wiem, rozwiąże swoje problemy. Jeśli ktoś nie ma rozwiązanych problemów na tu i teraz, to niech nie podchodzi do takich znajomości. Niech po prostu szuka sobie seksu, mówi otwarcie i nie zawraca głowy.
E, I tyle. Nikt mu nie każe, tylko że niektórzy ma-, ludzie mają z tego niezłą zabawę. Tak nakręcić, e, tak zobaczyć, jak ta kobieta jest oddana, tak, jak tam fruwa tymi, e, e, amorkami, serduszkami i tak dalej. I tak naprawdę was wykorzystują. Żaden normalny facet nie będzie chciał was poniżać, więc nie zrobi czegoś takiego, abyście pokazywały te swoje, tą swoją miłość, a on stoi biernie. Pamiętajcie jedno, najlepsze związki tworzy się pomału, to jest raz. Tworzy się z osobami, które są rozsądne, które nie szukają związków na siłę. W ogóle ja w samym e, słowie szukam e, widzę błąd, bo to jest tak, szukam kandydata na prawdopodobnego, tak? I co mi tam podleci, będzie e, troszkę pasowało, to ja sobie go przygarnę. Nie, to jest głupia, głupota. Najlepsze związki się tworzą po prostu przypadkiem, a nie z wyszukiwania. Może to się komuś zdarzyło, ale to jest bardzo, e, ale to jest taka rzadkość. Także to jest raz. Poza tym widać te chęci, widać ten rozwój, widać tą troskę, widać tą chęć przebywania z drugą osobą. Następne. Każdy mężczyzna nie będzie chciał ci zabrać, abyś była samowystarczalna, tylko jak naprawdę jest uczucie, to on o ciebie zadba, tak? Ci, co ci liczą pieniądze, no to niech sobie liczą, może je do grobu wezmą. E, Powodzenia życzę, bo z pieniądza trzeba się potrafić cieszyć, a nie gromadzić. Także to jest taka funkcja. A co do tego materializmu, to jeszcze wam powiem tyle. I co wam z tego, że tak żulicie, że tak nic nie macie, nie macie ambicji, nie macie chęci, aby mieć więcej. Siedzicie na kanapie i całe życie spędzacie na kanapie, ale macie pretensje do wszystkich, którzy chcą czegoś więcej, którzy mają marzenia, chcą spełniać marzenia. Niestety do niektórych marzeń finanse są potrzebne. Przede wszystkim są potrzebne do życia. Jak ja słyszę hasło, że nie miłość wystarczy, to jest bzdura totalna. Mamy życie materialne i żadna miłość nie wystarczy ci do tego, aby przeżyć, aby zbudować porządny związek, bo niestety miłością się nie nakarmisz. A najwięcej rozstań, najwięcej kłótni jest z powodu pieniędzy. Także może idźcie po rozum do głowy i zamiast wyzywać tu wszystkie kobiety od materialistek i tak dalej, to zastanówcie się nad sobą, nad swoim życiem i no, życiem i swoim postępo- postępowaniem. Przede wszystkim zastanówcie się, dlaczego jesteście sami pomimo tego, że bardzo chcecie tego związku, że usilnie go szukacie i nikt was cholera nie chce, to was nikt nie chce, bo tak naprawdę większość z tych kobiet, e, łącznie ze mną, jakby chciała, to by miała na tu i teraz. Tylko my nie chcemy sobie spaprać życia z kimś, kto może jest miły, może jest, e, nie wiem, zaradny, ale do nas nie pasuje. Nie szukamy byle jakiego związku. Także zastanówcie się nad tym wszystkim. E, nieraz warto, nieraz warto usiąść, zostać jednak samemu ze sobą i posłuchać siebie, czego ja tak naprawdę chcę. Ja wam wszystkim życzę powodzenia i tego, abyście co niektórzy poszli po rozum do głowy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.